Witam serdecznie na kolejnej lekcji. Dzisiaj, słuchajcie, nauczymy się, jak wystosować do kogoś prośbę, używając takiego języka bardzo uprzejmego, ok? Takiego języka z najwyższej półki. Czyli przykładowo idziemy do szefa i będziemy prosić o to, żeby mógł wcześniej wyjść. Więc mówię, czy mógłbym wyjść trochę wcześniej dziś z pracy? Mam wizytę u lekarza. Oczywiście wszystko też zależy, jakie stosunki łączą mnie z szefem. Jeżeli mam z szefem takie stosunki dość przyjazne, no to wiadomo, mógłbym powiedzieć tę prośbę poprzez can I, ewentualnie could I. No ale my dzisiaj stosujemy język, tak, tak, tak jak powiedziałem, z najwyższej półki. Także can I i could I odpada. Tak sobie można powiedzieć do kolegi. Więc idziemy ewentualnie w may I albo might I. One są całkiem ok, ale might akurat jest preferowane w pytaniach pośrednich, co zobaczymy tutaj w przykładach. I teraz pierwsze zdanie. I wonder if I might leave work a bit earlier today. I've got a doctor's appointment. Tak? I wonder, zastanawiam się, czy mógłbym. I tu jest właśnie zastosowane pytanie pośrednie. Nie od razu might I, tylko tutaj po drodze mamy pytanie pośrednie. Robiliśmy filmik o tym, co to jest pytanie pośrednie i bezpośrednie. bezpośrednie. Link macie u góry i w opisie. Czyli jeszcze raz zastanawiam się, czy ja mógłbym dosłownie opuścić pracę trochę wcześniej. Dzisiaj mam wizytę u lekarza, mówimy appointment. Mógłbym też powiedzieć, would I be able to, czy byłbym w stanie? Would I be able to leave work a bit earlier today? Ewentualnie, would it be alright if I left work a bit earlier today? I tu mam zastosowany zdanie warunkowe, drugi okres, tak? Czyli w jednej części jest would plus bezokolicznik, a w drugiej jest czas przeszły, dlatego tutaj mamy przeszłą formę, drugą formę, bo tu jest czas simple past, czyli left. Would it be alright if I left work a bit earlier today? Dzięki!